Arkadiusz Burnat, grający trener UKH Dębica. Kończycie sezon, kończycie porażką na swoim lodzie z drużyną Zagłębia Sosnowiec, czyli głównym kandydatem do awansu do Polskiej Hokej Ligi. Jak podsumuje pan ten ostatni mecz?
No może na pewno nie było takiego blamażu jak ostatnio w Sosnowcu. Gdzieś chłopcy podeszli troszkę z ambicją, no, ale ambicja to za mało na drużynę Sosnowca. Natomiast większych pretensji no nie można mieć. No, podjęliśmy w każdym razie rękawice. Ja wiem, że wynik może nie wskazuje, no ale na dzisiejszą naszą siłę to i tak źle nie było.
Zdobył pan bramkę, wysłał pan sygnał, że Arkadiusz Burnat jeszcze coś znaczy w polskim hokeju. Na lodzie.
Arkadiusz Burnat już przebrzmiał tak naprawdę, no ale no, siłą rzeczy musimy pomagać jeszcze ci starsi zawodnicy, bo i Sławek Gulbinowicz czy Krzysiek Kloc, no jest nas za mało, a co roku zawsze są perturbacje ze składem, zawsze ktoś odchodzi, dlatego jest jak jest.
Jaki to był sezon dla drużyny z Dębicy?
No na pewno wielu chłopaków, jeżeli oczywiście chciało, to czego się nauczyło. Tutaj zawodnicy Zagłębia czy zawodnicy na przodu pokazali, jak się gra w hokeja. W niektórych momentach i w niektórych przypadkach personalnych prawie jak na poziomie ekstraklasowym. Także myślę, że ten, kto chciał, to wyciągnie wnioski i gdzieś jego forma, jego umiejętności pójdą do góry.
Będzie z UKH tylko lepiej?
No musi być lepiej, no co prawda to zależy od zarządu, bo chyba wszystkim wiadomo, że w takim kształcie ta drużyna istnieć nie może. No, a jak wiele znaków pokazuje, to przynajmniej 4 chłopaków znów po maturze stąd odejdzie, także znowu będą perturbacje, dlatego tutaj akurat ruch należy do strony zarządu.
Kto jest pana faworytem pierwszej ligi w tej finałowej batalii? Muks Naprzód Janów czy Zagłębie Sosnowiec?
Znaczy, no nie chciałbym tak do końca <laughs> prognozować, natomiast z tego, co widziałem, no myślę, że większą siłą ognia, tak to nazwijmy, dysponuje Zagłębie. Natomiast no, mecze play-offu rządzą się swoimi prawami, także tutaj na dzień dzisiejszy ciężko wskazać.